Byli i nie ma, zniknęli. Za zimno? Wolne żarty. O kim mówię? O migrantach na polsko-białoruskiej granicy. Od 3 dni ani jednego. Ki diabeł, cud czy co? Od ponad 4 lat właściwie nie było dnia, nie było nocy, gdy ktoś nie próbował się przedostać. Niezależnie jak byśmy nie uszczelniali tej granicy, jak wysokich płotów byśmy tam nie stawiali i tej całej perymetrii tam nie urządzali i tych wszystkich cudów techniki, na granicy wciąż ktoś był od 4 lat. Ktoś próbował się przez tę granicę przedostać. A tu? No cud. A może to żaden cud, żadne cudowne uszczelnienie granicy. Tylko deal. Może Łukaszenka okazał się jak zwykle niezłym handlarzem i w zamian za otwarcie przejść granicznych z Białorusią zatrzymał migrantów. A może jeszcze inaczej, może to my jesteśmy dobrymi negocjatorami i zero migrantów na granicy to tylko część tej umowy. W każdym razie na wschodzie mamy zmianę i oby wraz z nią Łukaszenka wypuścił wreszcie z więzienia Andrzeja Poczobuta.